Ciche serce na każdy dzień. Człowiek często myśli, że bezpieczeństwo daje mu to, co posiada. Rzeczy, które można policzyć, zamknąć, zabezpieczyć. A Jezus pokazuje, że prawdziwe bogactwo nie mieści się w spichlerzach, lecz w sercu. Życie nie zależy od ilości, ale od głębi, od tego, ile w nim miejsca dla Boga i drugiego człowieka. To, co zgromadzimy tylko dla siebie, zniknie. To, czym się dzielimy, staje się skarbem, który trwa. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.